Z Ewangelii według świętego Łukasza. I wam, uczonym w prawie, biada, bo wkładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Dotykać ciężaru jednym palcem, dotykać jednym palcem krzyża. To bardzo dziwne sformułowanie. Nikt nie utrzymał się na krzyżu, dotykając go jednym palcem. Nikt nie podniósł prawdziwego ciężaru, nie dokonał żadnej pracy, dotykając jej jednym palcem. Widzimy tutaj opowieść Jezusa o ludziach, którzy całkowicie wycofali się z tego, co trudne, panicznie uciekali przed tym, co bolesne, obsesyjnie unikali tego, co mogłoby zaboleć. Tymczasem to jest właśnie definicja śmierci. Gdy człowiek umarł, to nic nie musi, nie podejmuje żadnego wysiłku i nic go nie boli. Życie boli, życie jest trudne, życie jest kosztowne, życie wymaga pracy. A więc gdy tacy jak ja, faryzeusze i uczeni w prawie, nie dotykają ciężarów, którzy inni noszą, no tak naprawdę skazują się na śmierć za życia. I to taką śmierć mroczną, śmierć zamieniającą się w niebyt. Do zobaczenia jutro.